Szanuj czas, niewiele go zostało. Dla mnie czy dla wszystkich? Dla wszystkich. Przyjdzie czas cierpienia. Przygotuj się i innych, kogo możesz. Dziękuję Ci, Ojcze, za Twoją bliskość dziś, w ciągu dnia. Jestem z Tobą. Jestem ze wszystkimi moimi dziećmi. Pragnę Waszej miłości i potrzebuję jej. Wasza miłość buduje moje królestwo i ocala każdego z was. Siła zła jest wielka, tylko miłością można ją przezwyciężyć. Starajcie się o miłość w waszych sercach, o miłość dla mnie i dla was nawzajem. Kocham was, każdego, i każdemu chcę pomóc. Zawsze. Przyjdźcie do mnie, a dam wam moją miłość. Komu przekazać Twoje słowa, Ojcze? Wszystkim, którzy mnie kochają i chcą iść za mną.